Gdyby śpiew mógł wybrać sobie imię, wybrałby imię Czesław. Moim gościem jest nietuzinkowy dosłownie i w przenośni artysta, poeta, malarz, zaraz się to wszystko okaże, Czesław Śpiewa. Witam. Bardzo ładna zapowiedź.
Bardzo ładna, ale poeta i malarz to już wielka przesada, ale może mam talent do poetów i do malarzy.
Malarz może faktycznie przesadziłem, ale z pisarzem miałem na myśli trochę nawiązać do Czesława Miłosza. Dlatego, że najnowsza płyta Czesława to jest właśnie Czesław Śpiewa Miłosza. To są wiersze wielkiego poety.
Tak, to jest najbardziej alternatywna płyta i najtrudniejsza płyta, z których wszystkich zrobiłem w swoim życiu, ale ewentualnie ona w tej chwili jest spostrzegana przez pryzmat innego muzyka niż był 3 lata temu. Czyli ludzie, niekoniecznie nawet słuchacz da tej płycie szansę, dlatego zrobiliśmy taki wypasiony teledysk, żeby to żyło swoim życiem i żeby nauczycielki za 10 lat linkowały do klipu do Laury.
Ci, którzy cię poznali dopiero w X Factorze, nie oszukujmy się, są tacy ludzie. No nie wszyscy po prostu interesują się muzyką, niektórzy się interesują serialami.
Ależ pewnie, że tak, ale to są dwie postacie, to jest ta sama postać, ale
I teraz wychodzi płyta twoja, na której śpiewasz wiersze Miłosza i ktoś może być mega zaskoczony. Przecież ten koleś jest z telewizji, nie? A raptem śpiewa coś, co jest to, co mówisz, że nauczycielki mogą puszczać na lekcjach.
to jest ta ironia właśnie, jeżeli chodzi o polską kulturę według mnie i jak my szufladkujemy. Tutaj wszyscy jesteśmy pewni, że mamy jakąś Biblię, kim powinieneś być. Czyli w tej chwili wiem, że jest teledysk do Laury i ludzie myślą, no dlaczego? Przecież to jest, nawet się boją powiedzieć, że to jest artystyczne, bo przecież artyzm, a ja nienawidzę tego słowa generalnie, ale artystyczne, no to się nie może wiązać z tym, że siedzisz w programie rozrywkowym, co mnie strasznie denerwuje, bo takie programy rozrywkowe jak właśnie X Factor, to w Danii to siedzi trójka, wiesz, najbardziej popularny duński producent muzyczny, jeden z największych popowych gwiazd, piosenkarka z Infernal, duńska, no i jeden z najbardziej popularnych jazzmenów w Polsce.
Aha.
To tak samo, nie wiem, wyobraź sobie, że Stanko by nagle siedział w programie rozrywkowym i tak to jest w Danii. I nikt nie ma z tym problem.
Wyjaśnijmy, o co chodzi z teledyskiem do Laury. Dlaczego on jest, dlaczego mówisz, że nie lubisz właśnie nazywania artystyczne, a jednak on jest trochę bajeczny. Znaczy ja go odebrałem w sposób, że jest, dla mnie jest bajką, znaczy...
No, dzięki, on jest bajką i bajką może dla dorosłych, nie?
No.
<laughs> Albo taki zwiastun filmowy. Logicznie, że czyli dalej kontynuuję taki teatralny pop, czyli według mnie to, co ja robię, to jest taki teatralny pop, pop rock, teatralna alternatywa, jeżeli to słowo bardzo już chcemy użyć, ale według mnie to nawet w alternatywie chodzi o dobre melodie.
Skąd w ogóle Miłosz? Znaczy w ogóle skąd taka zajawka?
Dostałem propozycję od Nadbałtyckiego Centrum Kultury, to było już półtora roku temu. Czy nie zrobiłbym stulecie Miłosza, a ja nie wiedziałem, że jest stulecie Miłosza.
Mhm.
Żeby zrobić muzykę do niektórych wierszów.
I się tak ucieszyłem, że ktoś miał takie jaja, żeby tego Czesława Mozila, który logicznie jest emigrantem, czyli urodzony w Polsce, wyemigrował, reemigrantem, tak samo jak Miłosz. Ja jestem takim romantykiem, że jeżeli dostaję propozycję i myślę, no tak, ja dobrze wiem, że będzie rok Miłosza, będą ludzie pisać muzykę do tego, potem będą mnie jeszcze posądzać o to, że zrobiłem to.
Chciałeś zarobić.
I to jest absurdalne zrobić, ta płyta będzie najmniej trafna, to nie ma żadnego hita i to jest ironia, bo gdybym chciał zrobić, to, ja wiem, jak zrobić.
Opłacalna. Na tej płycie nie zarobisz kasy.
No nie, no ja wyobraź sobie, że ja nie chcę mówić, ile sam wyłożyłem na teledysk do Laury, ale mogę...
No ale no to powiedz mi, ile kosztował klip do Laury? No bo to jest ludzi ciekawi, wiesz jak jest.
60 tysięcy. A ja tam może połowę włożyłem sam.
Okej, no i widzisz.
A dlatego szukam sponsorów w ogóle, poważnych sponsorów do Postój Zimowy, żeby wasze dzieci mogli oglądać Postój Zimowy, bo chcemy do Szwecji jechać.
I wyjaśnimy, Postój zimowy to jest jeden z...
Kawałków na płycie i on jest taki bardzo, wiesz, taki fabularny, taki szwedzki, Astrid Lindgren, dzieci z Bullerbü.
No właśnie, bo... No.
Ja, jak czytam wiersze, zawsze tak było, a mało tych wierszy czytałem, a Miłosza w ogóle nie.
Ja też nie.
Ja nie muszę rozumieć.
No.
Jak idziesz na operę, albo idziesz na koncert muzyki poważnej, nawet idziesz na jakiś jazz, nawet jak idziesz na jakąś kapelę popową, czyli ty musisz wszystko rozumieć, wystarczy, że będziesz to czuł. Ja do końca nie wiem, o czym Foster the People śpiewają.
No właśnie. Aha.
All the young kids, ale byłem w Berlinie 11 listopada na koncercie i było cudownie. Gdyby Miłosz w tej chwili żył, a w Polsce 15 lat temu nie było słowa celebryta. I według mnie polski show biznes jest tak cholernie nudny, bo z całym szacunkiem dla pani Anny Muchy, która jest piękna, ale jak to jest, kurczę, nieoryginalne, że każda gazeta musi ją mieć na pierwszej okładce z tym brzuszkiem. Wiesz co?
No wiesz, tutaj wiesz, no.
Ale to jest tak nieoryginalne, to jest.
No to co musi zrobić Mucha, żeby się pojawić na okładce?
Ale nie, wystarczy, że jedna fajna gazeta ją wzięła, ale ci redaktorzy są tacy nudni, że oni wszyscy chłoną do tego, no bo jak on miał, to my też chcemy.
No.
I mi chodzi o to, że gdyby Miłosz żył w tej chwili, to on byłby takim celebrytą, że nikt by się z nim nie mierzył, bo jego życie było naprawdę, z tych wierszy, co czytasz, to kurczę, działo się.
Działo się, działo. Fajnie Czesław przeszedł do tematów show biznesowych. Lubisz nakrycia głowy?
Tak, ja lubię czapki, lubię czapki.
Tak jak, bo ja mam ten sam, ten, tylko ty powiedziałeś, że masz...
Tak. Coś, nie.
A, dobra, nieważne, ale...
Logicznie, mam słabe włosy, ale to chodzi o to, że ja mam bad hair day dzisiaj.
Ale nie, ale lubisz nakrycia głowy, zimowe czapki, czapki z daszkiem, baseballówki.
Lubię.
Tak jak ja.
Czuję się bardziej sexy, naprawdę.
I, uwaga, no ja też, właśnie o to chodzi, dlatego ją noszę. Mam prezent.
No dawaj.
Bo wiem właśnie, że lubisz, tak jak ja, nakrycia głowy, stwierdziłem, że sprezentuję ci zimową czapkę.
O, ale moc, wiesz co, ja nawet taką inną podobną mam, świetna jest.
No nie no, koleś jest po prostu wykręcony. No i można? Można. Ja miałem przynieść swoją zimową, ale zapomniałem po prostu z wrażenia. Dobra.
Co to za program?
To...
Miało być poważnie.
No nie, no było.
Żartuję, żartuję, jest cudownie, dobra, fajna czapka, to moc, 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 moc.
Było, było, o, no ty. Także mam nadzieję, że ci się przyda i że będzie się nosić, jak naprawdę jak ci będzie zimno, można naciągnąć na ten.
Jest świetna. Wiesz co, następny rok, 11 listopada, to będę latał z tą czapką.
Obiecuję, o, okej.
Całkowicie na głowę, <laughs> wiesz, na głowę ją włożę i będę latał, że, szanowni państwo, jeszcze od razu mówię, jak ktoś będzie 11 listopada następnym roku latał po warszawskich ulicach i się napyta z taką czapką, to wiecie, kto zainspirował mnie, nie?
Dobra. Ja sobie to zapiszę. Woo!